I pauza minęła. Jest jeszcze jedna dobra rzecz pod tą firmą. Spytałem się, gdzie można wczoraj wodę w środku czy coś. Na zewnątrz jest kranik z dobrą wodą. Także to też dodaje dużo do tego miejsca. Już mam 35 godzin pauzy. W Stanach już mam reset zrobiony. A w Kanadzie jeszcze brakuje godzinki do resetu. No, mógłbym pojechać już teraz tam, ale wiem, że to nic nie da, bo awizację mam na 8 rano, a może nawet i później, bo oni tak czasami podają 8 rano, a jest 9 i wiem, że tam nie wezmę mnie wcześniej. To jest taka firma stan umysłu. Mi kumpel mówił, że on tam kiedyś pojechał właśnie na wieczór, było 8 wieczorem i chciał sobie pójść do Tim Hortona na kawę, czy tam na bagla. On mówi, że nie możesz wychodzić poza teren firmy, jak jesteś, musisz siedzieć w kamionie. Stan umysłu, mówię wam. No a tutaj wszystko ok. Także za godzinkę ruszę, to będzie dokładnie 36 godzin, o 7 rano, awizację mam niby na 8, to nie wiem, to o 7:30 będę, a tymczasem robię sobie śniadanie. Dzisiaj na śniadanie wymyśliłem nową potrawę. Dałem ciut masła, cukinii pokrojoną w kostkę, por i resztę pieczarek, co mi zostało z zapieksów. Nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie. Dam to w tortillę, do tego sałata, kolendra i troszeczkę majonezu dam. Keczupu nie. Nie wiem. Cukinii mogę wziąć do Stanów, ale na tej granicy wolę mieć wszystko poza sałatą zjedzone, nie? A nawet nie wiem, czy do Stanów pojadę. Może by się znowu trafił, znaczy znowu, może by się w końcu trafił ładunek Canada Only, nie? A może Kalifornia? Wątpię. Proszę, o to, co wymyśliła moja dzisiaj poranna pomysłowość. Została mi jedna tortilla z tacos. Nie wiedziałem, co z nią zrobić, więc zrobiłem te cukinii, pieczarki. Do tego dodałem kolendrę i troszeczkę sałaty jeszcze. I to jest majonez, to jest Pyrenees, to jest przyprawiony majonez tak naprawdę. Holenderski. Zobaczymy, co, łagodny, bo tu są różne smaki, nie? Czosnkowy. Są łagodny, łagodny, pikantny i średni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nic się nie może zmarnować, szczególnie w tych czasach inflacyjnych. 23, za 20 minut koniec pauzy 36. 35, 50, 35, 59. No, 47 wskoczy, to mogę zaczynać pauzę. Tutaj wskoczy 70, tylko to się nie zawsze aktualizuje. Nie wiem czemu. Raz się aktualizuje, raz nie. Przeglądzik i do celu 35 km, pół godzinki. 10 par. O, jest 36. Zobaczmy. A tu się jeszcze nie aktualizowało. No jeszcze trzeba poczekać. Ja wolę zawsze minutkę więcej odczekać. Tak mi zresztą polski kierowca na Tacho uczył, mówi: daj minutę więcej dla pewności.
To już powinno być 7.0. Tak, tu. O, jest. No i okej. Ale poczekam tą minutę. Ja sobie jeszcze pochowam naczynia, które umyłem przed jazdą. Żeby mi się nic poprzewalało po śniadaniu. Zawsze myję. Znaczy, zawsze. 9 razy na 10. Bo czasami zbyt późno wstanę i mi zabraknie parę minut, żeby robię to tak, żeby w miarę to jakoś tak było zorganizowane. I zmieniłem te ręczniki papierowe, nie? No, w miarę jest zorganizowane. To nawet na wybojach podskakuje i się za bardzo nie przemieszcza, no ale szklanka do tej pory jeszcze się nie stukła. Rano jak się zbudziłem, bo to odpaliłem, nie? 9 stopni, wilgotno. Okna w nocy zamknąłem. Już myślałem nawet przenieść się na górę, ale mi się nie chciało. I chłodno mi da spokój. Chociaż wiecie co? Jak podłączę ten kabel, bo wczoraj miałem podłączony, nie? Na ładowanie, bo chłodnia i tak cały czas chodziła, żebym miał prąd w kabinie i na laptopie siedziałem. To później na wieczór, mówię, ta chłodnia zwolniła z obrotów, nie? I mówię, cały czas chodzi. Jak mam podłączone ładowanie, to on coś wyczuwa, że musi ładować i wtedy się nigdy nie wyłącza, nie? To jest dobry trik, żeby na przykład jak się chce być, żeby chłodnia była na start-stop, a cały czas chodziła, wystarczy podłączyć i wtedy firma nie wie. <laughs> Ale nie, i tak później odłączyłem kabel, bo mówię, nie potrzeba. Kurde, 1/4 paliwa, a tankowałem w Hope we wtorek. Różnica temperatury robi swoje. No dobra. Jedziemy na ostatni rozładuneczek i później na razie nie ma żadnej informacji, ile tego przeglądu już jest. No nie no, 3 minuty za mało. 10 co najmniej. No nic, odpalamy bawoła. Trzeba trochę mu rozprostować nogi. W tym przypadku koła. Powietrze zeszło. Uuu, to dużo. Na czepie pewnie gdzieś wyciek. Jedziemy zdjąć te 10 palet mrożonki. Aby tylko nas wyciągnęli przed weekendem. Mówię nas, czyli mnie i kolegę, który stoi teraz w Chilliwack, od którego wziąłem te palety. Go! W drugą stronę koreczki. Powinny się rozładować do momentu, kiedy mnie zdejmą. Tutaj godzina to będzie dobrze, ale to jest takie minimum 1,5 godziny. No.
Przecież ja powinienem uciekać stąd o 9:30, półtorej godziny, bo mam prom o 11, czyli trzeba się tam stawić już tak po 10. No to trzeba tutaj wyjechać maksymalnie w pół do dziewiątej, w pół do dziesiątej, więc no mam nadzieję, że nie będą się tym razem ociągać i od razu mnie wezmą. No 10 palet, ale oni 10 palet dla nich to jest liczenie, a liczenie produktów. Dobra. Zaraz będzie zjazd na lewo. I znany klient. Pół godziny przed awizacją jestem. Jesteśmy. Kumpel mi przed chwilą nagrał głosówkę, że jeszcze nie ma informacji, ale mu powiedzieli, że dzisiaj coś ma dostać. To nie wiadomo, czy będzie ładował dzisiaj, czy jutro. No to przynajmniej on, to będę ja następny. Spoko. Także szansa jest, że przed weekendem załadujemy. Susik. A teraz mnie zdejmować jak najszybciej i wypad na prom. Ten przycisk jest chyba zepsuty. Trzeci raz. Ale nie dzwoni nic. Kurde, tutaj mówię wam, ta firma to jest stan umysłu. Pod każdym względem. Nie, przycisk zadziałał teraz. Bo słyszałem pim, pim, jak wyłączyłem silnik. No nic, czekamy. <laughs> Porażka. To już trwa 7 minut na bramce. Dzwonię co 2 minuty. Kurde. Jest jakaś masakra. Ej. I to nie zapowiada nic dobrego. Nic. Dobra, ja zadzwonię, tu jest jakiś numer telefonu, już 10 minut, to już przesada, nie? Fuck. Ale jest jakaś komórka czyjaś. Zaraz pójdę tam piechotę, bo po prostu mnie już szlak trafia, no. Co to kurde jest, ej? Przy czym powiedzą zaraz, że się spóźniłem. <coughs> Wszystko z nimi tu jest możliwe. Nareszcie, po 15 minutach. Mówiłem, że to niedobry zwiastun? Jest no za 5 minut ósma, nie? Na awizację. Powiedział mi, no siedź w kamionie, za pół godziny ktoś przyjdzie. Za pół godziny. Mam się cofnąć pod 13. Powiedział, że idzie na przerwę.
I że ja powiedziałem mu, że mam promo o 11. Mówi, do 9:30, 40 powinieneś wyjechać stąd. Powinienem. Akurat chłodnia się włączyła w tryb rozmrażania. No jest trochę wilgotna. Dobra, ja przez ten czas sobie zajrzę pod maskę. Może oleju doleję, bo tak było na połowie. No i co? Może ładunek mi dadzą, jak mój kolega Sinan już coś tam... Jeszcze nie ma informacji, ale dzwonili, że niedługo coś będzie, to może i ja przed weekendem stąd wyjadę. Dobrze by było. No, jest na połowie. Nie trzeba dolewać. Wcale nie musi być na maksa. Tak niedługo będą pewnie zmieniać olej. Tam na wjeździe Transex ma ten sam problem co ja, już stoję 10 minut. Chyba na przerwie są. No tak, mi powiedział, że idą na przerwę, no to co? Tylko da czerwone światło, to zacznie wjeżdżać, mogę wyłączyć. Nie widzę tego, żeby skończył o 9:30, bo jest za 15 dziewiąta, jeszcze nawet się nie wziął do roboty. Ja mówię wam, to jest stan umysłu. Awizacja na 8. Wcześniej cię nie wezmą. Nawet jak tutaj byś spał, bo nie, a jak jesteś na czas, to mają w nosie. Ogólnie to jest taki dziwny nastrój. Ja to zawsze mówiłem. Jaki jest nastrój w pracy, taki ci robota. North Saanich wszyscy są mili, robota idzie dobrze. A jak wchodzę na firmę i widzę, że już jakieś skwaszone gęby albo coś, to od razu wiem, nie? To jest taka kultura korporacyjna. Ale to też zależy, może być korporacja ta sama, ale dwa różne miejsca i dwa różne podejścia, nie? W Prince'ie to wszyscy muszą zasuwać i orać. Kierowcy w biurze, wszyscy zawsze są wyciśnięci. To jest taka... Tak. <laughs> Dobra, tak nie ma ładunku na razie. Ekspedycja milczy, tylko przypadnia rezerwacja, nie? A rybka. Promy chodzą co godzinę. Za 10 dziewiąta. 3 godziny różnicy. No zobaczymy. Wziął się za pracę. 26 po dziewiątej. Już miałem, zdjął już dosyć dawno, tylko liczę. No zobaczymy, czy jak powiedział, tak zrobi, że w pół do będę gotowy do wyjazdu.
Milieu pourrait revenir plutôt vers le centre et la gauche. Sauf que ça peut être aussi, pour Madame Meloni, je vais prendre l'exemple le plus récent, une confirmation de sa dynamique s'il y a un taux de satisfaction. Et en effet, comme de toute façon, elle avait fait 6% la dernière fois, elle va faire bien plus cette fois-ci.
Ce que vous dites sur un potentiel retour en arrière, c'est valable pour la Pologne.
Jest zielone, 7 minut później, jak powiedział. Dobra, może jeszcze zdążę na moją rezerwację. Wszystko się zgadza, lecimy na prom.
Mam 50 minut, żeby moja rezerwacja nie przepadła. Tak to działa. Powinienem zdążyć przed 10:30.
La Toyota Aygo Cross à partir de 99 € Porte ouverte ce week-end.
Bo tak muszę być, nie? Powinienem być ok. Ja już tylko 20 km.
Dynamique LLD 37 mois 30 000 km.
Jestem już przy lotnisku. Do promu mamy 6 km.
Des décrets.
45% wolnego miejsca jest.
Ses dispositions, notamment le report de la date de départ.
Ale mam rezerwację i dojadę idealnie.
Et puis, se battre et mobiliser une formidable énergie syndicale et intersyndicale qui a été créée depuis janvier.
10 minut przed wygaśnięciem rezerwacji.
Ça n'a pas été
Jest dobrze. O, EGL na wyspę przypłynął.
c'est des faits productifs d'une certaine manière, parce qu'il y a une formidable énergie.
Przewoźnik z Quebecu. Tam przed nami jest. Ten EGL to w częściówki się bawi. Tylko podobno nie płaci dobrze. Quebec od nich do nas przyszedł.
Car c'est un paradoxe de ce baisse du chômage
No i raczej tylko na izotermii jeżdżą. Nie wiem, czy mają chłodnie, czy nie. Raczej nie.
La sociale
I oni też robią częściówki na Kalifornię. No po całym zachodzie, nie? Ale mają takie traki, Peterbilty jakieś.
baisse alors que
To też była jedna z moich opcji. Szukałem roboty. Linia 15.
Et c'est un dur rappel à la réalité des faits. L'activité humaine réchauffe la planète à un rythme inédit de plus de 0,2 degré par décennie.
To ta od rezerwacji.
C'est le constat aujourd'hui d'une vaste étude internationale à lire sur franceinter.fr.
A prom jeszcze nie przypłynął. Prom przypłynę za 10 minut.
La jeune Malek, 8 ans, a été retrouvée saine et sauve en
Za 10-15 minut. I znowu na prom. Nie, o, sorry. Nie wziąłem kamerki ze sobą. Już dopływałem. Zresztą montowałem cały czas film. Nic więcej. Się cienko z parkingiem. EGL też tutaj zjechał. Ten UPS odjedzie. Tutaj jakiś ciągnik samotny stoi. Po mojej prawej jeszcze będzie miejsce. No, dużo się dzisiaj nie napracowałem. Ale reset jest. 16, za godzinę już będzie wiadomo, że nic nie robię. No nic, to samo miejsce. Co 2 tygodnie temu. Nic mnie nie znaleźli, więc jadę sobie kupić piwo albo dwa i będę kontemplował zachód słońca, który będzie miał miejsce za jakieś 30 minut mniej więcej. Akurat. Patrzyłem, piwo można kupić jakieś 2 kilometry stąd. A słuchajcie tego.
To jest to. Jeszcze ciekawostka. Owner, operator z Quebecu. Na flatbedzie. To jest ten low deck. Ale kurczę, z taką szafą z Quebecu to rzadkość, nie? Ale jeszcze się trafiają. No, to jest rzadkość. W sumie powiem wam, że to jest taka nowoczesna, nowa dzielnica w stylu kanadyjskim. Po jednej stronie budynki mieszkalne, prawdopodobnie kondominia zagęszczone, tam dalej trochę domków jednorodzinnych, a po drugiej centrum handlowe. I no okej, jest chodnik. To jest ścieżka rowerowa, chodnik, ale komunikacja miejska też jest. Ale tu się wszystko odbywa samochodami. Komunikacja miejska to nie jest z tych domów gdzieś tam, tylko po prostu do centrum. Dobra, nieważne. Kupiłem sobie dwa piwa. Sapporo. Była wyprzedaż. <laughs> Mam nadzieję, że coś mi jutro wymyślą. A tymczasem zachód słońca. Jedna dobra rzecz w tych rejonach, że nie ma komarów. Znaczy Vancouver Island może i są, ale wczoraj jak tam stałem pod tą firmą, to nie odczułem ich agresywności. Tam może jeden się trafił albo dwa. A tutaj zachodzi słońce i nic, nie? Jestem nad wodą. No zobaczymy jeszcze, jak tam będę sobie kontemplował zachodzik słońca, ale mimo wszystko to są zalety tego miejsca. O właśnie. Przypływ, przypływ. Jak stawałem, to wody nie było widać z dobre 500 metrów. <laughs> Gdzie by tu usiąść? Obojętnie. To słońce grzeje, ale w nocy będzie oziębienie. Jutro też nie będzie aż tak ciepło.
Jest klimacik, co? No to zdrówko. I spać. 12:42, więc słabo to widzę. Zanosi się weekendzik. No to jak w tamtym razem. Zostanę tutaj do soboty rano i w sobotę rano albo Chilliwack, albo Hope. Zobaczę, czy zrobić hardcora na dziko. Cóż to? Kumpel, on już się załadował w Oregonie. No nic, 17, nie ma nic. Wyczyściłem trucka dobitnie. Wszystkie szafki, wszystkie okna. Wszystko jest czyściutkie. Napisał mi, że jeszcze szuka, no ale mam nadzieję, że wziąłem rower. Ja mówię, rower zawsze mam. Mówię, jak chcę, to może zadzwonić tam do tego crossdocka, gdzie zrzucałem naczepę, przeładowywaliśmy towar, że tam mogę zrzucić naczepę i będę samym koniem. Mówię, co to mi zmieni, nie? Bo ja mówię, ja mógłbym zostać tu, ale tu nie ma facilities, nie? Nie ma kibli, nie ma nic, no. Że jeden dzień można przeczekać, ale jak mam do poniedziałku stać, to pojadę rano do Chilliwack. No i jadę zaraz rowerkiem po paliwo do agregatu, bo mi się już prawie że skończyło, chociaż on ostatnio szwankuje jakiś... Coś się z gaźnikiem musiało stać, bo... Albo filtr paliwa trzeba zobaczyć, bo jak tylko potrzebuję trochę mocy, to słabnie, nie? Ale jeszcze jakoś daję radę laptopa zasilić, no i co? Pogram sobie na komputerze do 20, później spać, no i rano przestawię się do Chilliwack. Pogoda ma być taka właśnie jak teraz, ponura, padać ma w sobotę. W niedzielę ma być ładna pogoda, więc w Chilliwack sobie pojeżdżę rowerem w niedzielę dopiero. Ale mówi, że cały czas szuka. Ja mówię, szukaj obojętnie gdzie, do 7 lipca jeżdżę. Do momentu wakacji. No kurczę, żebym... Znaczy stąd do Kalifornii to nie będzie ładunku to raz, bo wszystko jest obstawione, a jak znajdą, to kurde, pewnie jeszcze trzeba będzie do niego dopłacać, nie? Także tak. A na pusto nie wyślę do Kalifornii, bo pewno stawki są za niskie. Życie, transport. Nie jest źle. Mam salonkę. Przypomina mi się życie europejskie. <laughs> Alan mówił, bo to tutaj tydzień temu dokładnie był, że ten truck tutaj stał tydzień temu. Gościu sobie zostawił trucka i poszedł. Dlatego ewentualnie kiedyś też to zamkną, nie? Jak zobaczą, że tak ludzie zostawiają. Ja tutaj w kabinie jestem, nie? No, dlatego tutaj zostawić trucka i pojechać rowerem na Vancouver, to bym raczej się obawiał. Dobra, Chilliwack, no. Co to? 100 kilometrów. Mało poli, 20 litrów na 100, jak jest pusty.